Skoro jesteśmy przy chorobach takich bardzo poważnych, chciałbym na chwilę opowiedzieć ci krótką historię, bo ty masz braci, nie? Ja też mam braci.
Tak.
Um, o braterstwie właśnie, bo e, to jest niesamowita historia. Właśnie niedawno mia- pewna znajoma opowiedziała o tym, że e, no już żeby zamaskować o, o, o kogo chodzi, po prostu mm, w dalszym krągu, kręgu, e, krągu, <laughs> w krągu, e, po prostu była osoba, która, e, koleś miał e, zanik mięśniowy od, od całego, od dzieciństwa. Nie? Znaczy nie znam dokładnie natury jego, jego przypadłości, ale objawiała się tym, że po prostu nie, nie był władny swoim ciałem, ale pozostawał właśnie władny swoim umysłem, co zawsze zdaje się chyba najgorsze.
Mhm.
Mi się zawsze zdawało, że to jest dość ciężki los po prostu. Bycie świadomym tego, że niewiele możesz zrobić.
To jest okropne.
I nadal masz potrzeby. To jest, wiesz, różnych, różnych rodzajów. Właśnie o tym wspomniała, że ten człowiek był dorosłym mężczyzną, miał też jakby, wiesz, swoje potrzeby.
Potrzeby.
Jedną z nich jest potrzeba seksualna. To jest nic niezwykłego, jest dwa tysiące dwudziesty, można o tym mówić normalnie. Jeszcze można mówić, bo <laughs> już wiem, co się... Czarne chmury na horyzoncie się zbierają, już wiem, kto tam tych pierdolącków, kurwa, frajerów z Ordo Iuris i innych tam, kurwa, współczesnych biczowników. E, więc, e, no, co wtedy, nie? Jak jesteś absolutnie... Też głupio to zakomunikować osobie obcej. I tu wkracza właśnie historia o braterstwie. Otóż jego brat, pogadali szczerze i powiedział, no dobra, no, są usługi, wiesz, tak naprawdę, no nie będzie to jakby codzienne <laughs> jak zamówienie w miejscu, gdzie takie usługi się zdobywa, ale lepsze na pewno ze względu na to, że to był koleś o dużej kulturze osobistej.
Mhm.
Lepszy dzień niż jakikolwiek inny dzień w tej pracy, prawda? Seks workerki. Sex working to jest normalne zajęcie. W wypadku mojej dziewczyny jest sex not working. <laughs> Nie, nie. Ale <laughs> jest. No jakby ta historia do tego zmierzała, żart. Ale nie, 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 nie. Żadnych tanich żartów. I po prostu on zabierał go do burdelu. Trochę jak Jim Jeffries w tej słynnej swojej historii.
No właśnie zastanawiałem się, czy przypo- próbujesz mnie...
Nie, ale ja im bardziej teraz obserwuję obecnie Jima Jeffriesa, bo nie wiesz, czy, czy kojarzysz te kontrowersje z ubiegłego roku, jak on wyszło nagle na jaw, że on strasznie manipuluje wywiadami w tych swoich programach.
A, nie. Nie, nie słyszałem nic.
O!
O... Nie, nie, nie słyszałem nic od dłuższego czasu. Od Free Dump, czyli dwa tysiące szesnasty rok.
No, no to jeszcze po drodze były dwa specjale coraz gorsze, w których się tłumaczy jakby z tego freedombu. Znaczy nie tyle tłumaczy, ale że ludzie go tam się nie spodobało to i dalej o tym mówi, o, o broni.
Mhm.
Pokrewnych sprawach, ale jednocześnie był też Jim Jeffries Show, który był bardzo dobry. Na pewno miał świetną ekipę pisarską, bo, o której można było posłuchać w ramach podcastu, który prowadzili potem i rzeczywiście ci ludzie, którzy odpowiadali za ten program, widać u nich było duże zdolności. No ale wiadomo, twarz jest jedna i Jim Jeffries jakby był też, on się też tak trochę stał tym, z czego się naśmiewał, prawda, bo jakby w pewnym momencie ten taka jego frywolna komedia, taka wiesz, takie on zaczął to piętnować i mi się to tak mówię, dobra, ale daj też żyć, nie?
O, okej.
I, <laughs> no i najbardziej to uderzyło w momencie, kiedy prowadził wywiad. No ale czego nie wiedział jakby ten pan nasz Jim Jeffries, że rozmowa była też nagrywana po cichu na boku i potem jakby w całości została udostępniona, a ta i zestawiona z tym pociętym wywiadem, który został wyemitowany w Comedy Central w ramach programu Jima Jeffriesa.
Mhm. Aha.
Witam serdecznie w programie. Dzisiaj tylko ja będę zadawał pytania, bo pani się nie wypowiada, nie ma pieniędzy na to, żeby jej głos zrobić. Witam też gości. Prosiłbym, żebyście i wy się z nami przywitali. Pod żadnym pozorem to nie jest fragment z waszego pożegnania.
Witam, dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Na początek, panie Jacku, jak pan sobie w judo radzi?
Chciałem trochę przewrotnie może odpowiedzieć.
A lepiej jest być kamerzystą na weselu w Polsce, czy w U K, czy w Stanach?
Też zarabiają w dolarach i funtach, wiesz, to jest też różnica.
Zagranicznej. Tak.
A u nas to za co kamerzysta robi?
Za nagrywkę taką, co w Polsce ludzie nagrywają i wrzucają do internetu na YouTube'a za darmo po prostu, żeby się rozpopularyzować.
Znaczy, wiesz,
Jak tam idzie wam teraz na angielskim, bo słyszałem, że facetka was ciśnie.
Nie, niestety jest, są takie czasy teraz, ale aż za bardzo.
A dla was tak w wyścigu kolarskim to jak ja to mówię w peletonie, czy jak ja to mówię w ucieczce lepiej?
wiadomo, że miło mieć kogoś za plecami i tak dalej. Natomiast jeżeli już czujesz taki oddech takiego właśnie korporacyjnego, wiesz, podejścia, że wiesz, musimy to, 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 tamto, niby to jest w dobrej wierze,
Pan też robisz jako taki pomocnik wampira, to dobra jest robota czy zła?
nie wiem, no samo to, że pracujemy wieczorami, są te jakieś imprezy i tak dalej, no nie każdy sobie życzy, nie wiem, jeździć dwadzieścia razy w miesiącu, siedzieć do rana gdzieś tam
Czy mogą panowie teraz pobełkotać, bo musimy ustawić yy, balans bieli?
Znaliśmy z kolonii, że ja chodziłem, ja chodziłem do szkoły katolickiej, Darek nie chodził.
w katolickiej kolonii, no to było piękne.
Czy operację zwiększenia przepustowości nosa możemy uznać za sukces?
Tak, udało się i
Teraz na poważnie. Czy fakt, że w obwodzie koszalińskim o czterdzieści trzy procent wzrósł procent zachorowań na rzeżączkę i inne układy, to daje wam do myślenia?
cieszy nas to,
No a ja jestem dumny nawet bez myślenia o tym.
cieszy nas to, że, że stworzyliśmy coś takiego od zera, gdzie na początku było dwadzieścia osób, czy tam
No właśnie, bo to nie była taka piękna historia od początku.
dwadzieścia pięć, nie?
Też trzeba powiedzieć, że troszeczkę to trwało, zanim powiedzmy to się bujnęło, zanim ludzie trochę tam zaufali i no i my sami żeśmy się też wyrobili.
<clears throat> No. Później to się jakoś chyba rozniosło pocztą pantoflową i tak poszło ładnie, nie?
Ale co prawda nie mamy, mówię, no żadnej powiedzmy gdzieś tam reklamy, no okazjonalnie mówię, czasami u was gdzieś była jakaś rozmowa, czy w, pamiętam w radio też była jakaś rozmowa, ktoś tam gdzieś tam, czy w, czy w gazecie coś napisali.
Jak pan ocenia ostatnią konferencję ministra sprawiedliwości?
I powiedzmy, nie wiem, no jest brzydki gościu, wychodzi i zacznie mówić o jakim to nie jest podrywaczem, no to nikt mu nie uwierzy.
No.
U pana na obejściu to pies na łańcuchu?
Ja mam też, czy miałem, bo już, bo każdy tak ma.
A kto tam w ogóle chodzi na te imprezy house'owe w Szczecinie?
Policjant, ksiądz, nauczyciel, czy coś takiego, jakaś
Ta
I facet przebrany za babę.
tam staje facet przebrany za babę, żona
I żona.
teściowa, kurwa.
właśnie i facet po piwku, wiesz, siada przed telewizorem i żona go męczy i on, oj, zostaw mnie.
Pan powie, na tych imprezach house'owych w Szczecinie to tłoczno jest?
Przystawił skroń do głowy.
To dziękuję panom bardzo. Koniec mistrzostw. A teraz proszę się pożegnać tak, jakbyście się witali.
Witam, dziękuję bardzo.
Cześć, dzięki.
Okej.
No i oczywiście dysonans między tymi był koszmarny. Na ile naiwność ludzi, którzy myślą, że te programy satyryczne są rzeczywistością. Ludzie, naprawdę, nie bierzcie stamtąd informacji. To John Oliver jest zabawny, ale please, man. He's, to jest kurwa corporate shield. To jest, to ten typ jest w Viacomie. On bierze...
John Oliver jest corporate shield?
No ja jak kurwa?
Dlaczego?
No bo on opowiada o pierdołach zawsze, kurwa. Wiesz, jakie tam jest na samym końcu? Money. Jest, jest problem. <laughs>
A ty dzisiaj z r slash conspiracy się obudziłeś rano <laughs> i co się dzieje?
sto procent. To przez te szanty.
To przez te szanty. Nie, no nagle <laughs> jakiś...
Ale mniejsza o to. Dobra, chuj z Oliverem, chuj z Jeffriesem, chuj z tą torbą i muzyczką z telefonu, w telefonie.
No! Chuj.
E, o braterstwie chciałem powiedzieć, bo właśnie.
No.
No i przyszło to do czego, że on go zabrał <clears throat> rzeczywiście do przybytku i wiesz, ze względu na to, że to dość takie wymagania specjalne i w miejscu, w którym mieszkają, no kosztowało dość dużo pieniędzy, no ale jakby facet w wieku, no już takim bym powiedział poważnym, nie? Bo to nie były pierwsze lata jego życia, ani tam nastoletnie, no jakby stracił dziewictwo i spodobało mu się to. I wiadomo, że raz tam na jakiś czas brat go zabierał. No i pewnego dnia, wiesz, mówi yy, brat z taką smutną miną powiedział, słuchaj, dzisiaj pójdziemy gdzie indziej, dobra? Po prostu, wiesz, jest tak, że trochę to kosztowało, nie? A yy, no znasz, jaka jest sytuacja osób niepełnosprawnych w Polsce, to hajsu nie ma, nie? Te, te dodatki, na pewno nie wyszarpiesz, kurde, z mopsu na to.
No nie.
Zapłaty, bo <clears throat> nie dają rachunków. No i wiesz, i, i wziął go oczywiście jak zwykle do samochodu, wstawił tam e, i, i potem zawiózł go do, do mieszka- tam mieszkania prywatnego, nie? I e, potem jakby wyszedł, zostawił go i tym razem ta pani, która weszła, nie? Taka jakaś trochę, no inna, nie? Ale zrobili co trzeba, tak trochę inaczej.
Bo tam wiesz, to głównie jest tak, że dla, ze słów tej typiary, która odpowiadała, że dla tych osób to głównie chodzi o takie oralne rzeczy, wiesz, bo tam jest dość ciężko jakby technicznie to zrobić, nie?
Mhm. Okej.
No i tam fajnie im się gadało w ogóle, nie?
A takie oralne rzeczy.
Nie, nie, nie mówię, że ten, nie, że tam kurwa, wiesz, na pamięciówę starą tam przypomnij sobie, <clears throat> tylko po prostu jakby fellatio, a potem rozmowa. Klasycznie, tak zwane kurwa sopockie śniadanie. Ja nie wiem, co ja gadam. Ale... <laughs> I, <clears throat> no i wiesz, te wizyty się powtarzały. Brat tak z wyraźnym oporem, ale zabierał go tam, bo ten, ten chłopak, ten sparaliżowany, jakby coraz bardziej z tą, z, z, z tą osobą, z tą dziewczyną, która tam, wiesz, go obsługiwała, była jakaś nić porozumienia, ale tak widać było, że ona tak jakby coś się tam wycofuje z tego i to cały był taki romans, on też nie wiedział, jak do tego podejść i tak właściwie najdziwniejsze było to, że ona jakoś się tak trochę wstydziła go, nie?
Mhm.
Że nie, nie chciała mu pokazywać swojej twarzy za bardzo.
Mhm. No.
I e, po prostu, wiesz, żeby, żeby nie ten, nie, no go nie, nie wiem, może nie chciała, żeby on ją wyszukał potem w internecie, na Roksie, no to są różne powody, nie? Żeby go nie, żeby ten romans się nie stał czymś prawdziwym, nie? I dopiero tak po roku, po roku, po prostu brat go zabrał po raz ostatni i wiesz, w tym mieszkaniu mówi, że dzisiaj jest ostatni raz, nie?
Mhm.
Bo to po prostu już jest, jest tak, nie, że i on, no dobra. No i zrobili to, co swoje, nie? I on siada i, i ona mówi, w końcu mogę ci pokazać swoją twarz. I wiesz, kto to był? Brat. Obciągał mu po prostu przez rok. Bo to było tyle pieniędzy, że stwierdził, musiał zaciągać chwilówki, żeby go zabierać do burdelu.
Ale...
I po prostu zawoził go do własnego mieszkania, zakładał perukę i <laughs> udawał, udawał prostytutkę.
I mówił, i mówił kobiecym głosem, rozmawiał z nim kobiecym głosem.
Tak. Przeszedł operację. <laughs> Nie, dzwoniła inna kobieta z... Cholera, to nie dopracowałem tej części.
Nie dopracowałeś tej historii.
Ale chodzi o to, że bracia na siebie dużo zrobią.
<laughs> Braterskiej, aha, bo to była historia o braterskiej miłości, tak?
Tak. Nie.
Ach. <laughs>
I to jest...
Ile ty mojego życia marnujesz?
<laughs> Mogłem to lepiej schować. Wyraźnie to się wszystko kierowało, że to będzie ten brat. Ale rozumiesz, wiesz, nie chciał zaraz... <laughs> No i teraz z jednej strony złamane serce tego sparaliżowanego, a ten drugi brat jest teraz prostytutką dla innych sparaliżowanych. Więc znalazł, każdy z nas coś, trochę prawdy w tym.
Coś, coś dla siebie, no.
Prawda was wyzwoli. Jezu, straszna historia.
Aj, straszna historia, smutna historia.
Drugi raz ją opowiadam i drugi raz nie weszła.
No. <laughs> Wiesz co, jeszcze ze trzy i masz dobrą, dobrą, <laughs> masz dobrą próbę, żeby podjąć, wyciągnąć jakiś wniosek.
Jedną prawdziwą próbę. Dobrze, to ostatni raz, jak słyszymy o Tale of Two Brothers.
<laughs> Jeszcze, spróbuj, jeszcze raz, <laughs> dawaj, spróbuj jeszcze raz.
To jest taka dobra gra, Tale of Two Brothers. Ale tam praktycznie zero kazirodczego fellatio. Więc... <laughs>